Jak wiecie, przed wyzwaniami zawsze opowiadałem wam o zmianach na mapie albo nowych skinach. Jeden z moich widzów zaproponował mi, żebym tym razem zrobił jeden odcinek tylko z wyzwaniami i żebym nie opowiadał wam nic więcej. W opisie macie ankietę, jak wolicie. W ostatnim odcinku był konkurs na karnet bojowy. Zanim powiem, kto wygrał, mam dla was jeszcze jeden konkurs, właśnie też na karnet bojowy. Z okazji 400 subskrypcji. Bardzo wam dziękuję. Teraz musicie napisać w komentarzu karnet. Bez żadnych myślników, bez żadnych cudzysłowi, naprawdę. Tylko karnet. I pamiętajcie również, żeby zostawić subskrypcję. A karnet wygrał Argon. Ej, czekaj, co? Co się stało? Jak widzicie, wygrałem i oczywiście nikomu nie daję karnetu. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Wylosowałem jeszcze raz i zwycięstwem jest Nikodem Bajer, więc moje gratulacje i pamiętaj, żeby się ze mną skontaktować, ja już do ciebie napisałem, ale pamiętajcie, że jest też drugi konkurs. Ten wstęp był bardzo długi, więc zostawcie subskrypcję, łapkę, a ja już zapraszam. Zaczynamy od klasyka, czyli otwórz 7 skrzynek na danej lokacji. Tym razem musimy polecieć na słone strzechy i tam otworzyć te 7 skrzynek. Jak mówiłem na ostatnim odcinku, pojawianie się skrzynek jest mniejsze aż o 20%, więc nie pod każdym dachem albo schodami znajdziecie skrzynkę. Zazwyczaj zadanie to można było zrobić w jednej grze, ale teraz niestety mogą być to dwie albo nawet trzy w najgorszym przypadku. Klasycznie tutaj pokazuję wam mapę oraz skrzynki, ale nie gwarantuję, że w tamtym miejscu są te skrzynki. Kolejne zadanie zabiera nas na zniszczone już władze. Musimy na nich wyeliminować 3 osoby. Będzie to bardzo proste, ponieważ nie ma już tam niej botów oraz Julki. Więc bardzo proste. Za oba te wyzwania otrzymamy po 25 tysięcy punktów doświadczenia. W nowym sezonie obok władz pojawiły się ogromne fioletowe roboty, które są prawdopodobnie zniszczone przez Wolverina. Kolejne zadanie właśnie zabiera nas na tą miejscówkę, a dokładniej musimy zatańczyć 3 razy na głowach tych właśnie robotów. Można to łatwo zrobić w jednym meczu, ponieważ gdy spadniemy na ich ręce, to się odbijamy i możemy łatwo przeskoczyć na inne głowy. Za to zadanie również dostaniemy 25 tysięcy punktów doświadczenia. Następne, kolejne bardzo łatwe zadanie zabiera nas na skaliste skarpy, na których musimy zniszczyć aż 7 albo tylko 7 łódek. Pierwsza łódka znajduje się w drugim od prawej strony domku. Gdy się tam udamy, musimy zejść trochę niżej i tam zastaniemy naszą łódkę, która jest na przyczepie. Następnie musimy wyjść od strony garażu, kierować się prosto w stronę oceanu. W tym miejscu, gdzie ja, musicie obrócić się w prawo i znajdziecie aż 4 łódki. W tym miejscu, gdzie ja, musicie obrócić się w lewo i znajdziecie aż 4 łódki. Dwie przed bramą garażową oraz na plaży, a jeszcze kolejne dwie na hakach w garażu portowym. Następnie musicie wejść do garażu, pójść do góry, skręcić w lewo, a następnie w prawo i jak znowu skręcicie w prawo, znajdą się kolejne dwie na ścianie. Kolejne dwie jeszcze są za kolejną ścianą. Myślę, że z tego to wyzwania jest wszystko.
I mam nadzieję, że wam pomogłem. I możemy przejść do następnego zadania. Z powodu, iż główną tematyką sezonu jest Marvel, to będzie bardzo dużo zadań z nimi związanych. Nie inaczej jest teraz, ponieważ musimy otworzyć 7 skrzynek organizacji tarczy. Niestety, z tego co zauważyłem, w jednym statku jest tylko jedna skrzynia, więc musicie to zrobić po prostu w minimalnie 7 grach. Albo możecie podróżować, ale nie ręczę, jest to bardzo prawdopodobne, że te skrzynki już zostaną otwarte. Żebyście mieli szansę być pierwsi przy tym statku, musicie po prostu patrzeć na początku każdego meczu, gdzie te statki lecą. Tylko uważajcie na bardzo silne boty oraz całą masę ludzi, którzy też będą chcieli wykonać to zadanie. Jeśli nie gracie pod KD, to możecie szybko iść pod skrzynię, otworzyć, wyjść z gry. Kolejnym, następnym bardzo prostym zadaniem jest przepłynięcie łódką pod minimalnie trzema kolorowymi mostami. Oczywiście chodzi tu o te duże, metalowe mosty, które każdy zna oczywiście. Bardzo fajną taktyką, którą wymyśliłem, jest wzięcie łódki na skalistych skarpach, potem trzeba przepłynąć pod niebieskim mostem, następnie kierując się prosto zahaczyć o czerwony most, zawrócić i skierować się na zielony most. Taka trasa, trochę poplątana, ale myślę, że sobie poradzicie. I tak jak zawsze polecam do tego zadania naparzankę. Oraz za to zadanie również dostaniemy 25 tysięcy punktów doświadczenia. I ostatnie już zadanie na dzisiaj to zadanie 500 obrażeń przeciwnikom na kocim kąciku. Nie ma już tam kotka, botów, więc jedyne co musicie uważać to przeciwnicy. To już było wszystko. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie oczywiście o łapce, subskrypcji, bo bardzo będzie to pomocne dla mojego kanału. I pamiętajcie o konkursie na karnet i żeby pisać karnet w komentarzach. Bez emotek, bez niczego. Siema!